Cześć, z tej strony Honorata ze sklepu kolor karamel kropka p l. Dzisiaj przychodzę do Was z nową serią filmików, jakiej jeszcze nie było na naszym kanale. Mianowicie będziemy co jakiś czas umieszczać filmiki opowiadające o markach kosmetycznych, które znajdują się w naszym sklepie. Mamy nadzieję, że dzięki takim właśnie filmikom poznacie też nieco bardziej inne marki kosmetyczne i dzięki temu łatwiej Wam będzie dobrać kosmetyki względem Waszych potrzeb, potrzeb Waszej skóry czy włosów. Pierwsza marka kosmetyczna, o jakiej chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć, to marka Anwen. Pewnie wielu osobom tutaj jest ona dobrze znana. Marka Anwen przede wszystkim kojarzy się z kosmetykami do pielęgnacji włosów, ze świadomą pielęgnacją włosów przede wszystkim i naturalną. Początki marki sięgają tak naprawdę dwa tysiące dziesiątego roku, kiedy powstał blog o tematyce pielęgnacji włosów, którego autorką jest Anna Kołomycew. I to właśnie tak narodził się pomysł po jakimś czasie, aby stworzyć markę kosmetyczną, która będzie miała na celu właśnie świadomą pielęgnację włosów przy użyciu kosmetyków naturalnych. I tak po kilku latach właśnie powstała marka Anwen i z bloga, na którym mogliśmy znaleźć i wciąż możemy nadal znaleźć porady dotyczące pielęgnacji włosów, wyrosła naprawdę prężnie działająca marka kosmetyczna. Główną taką przewagą marki Anwen nad innymi firmami kosmetycznymi zajmującymi się kosmetykami do pielęgnacji włosów jest przede wszystkim takie innowacyjne podejście, bo to właśnie oni jako pierwsi w Polsce stworzyli kosmetyki, których działanie opiera się na porowatości włosów. Postaram się właśnie teraz Wam opowiedzieć troszeczkę o moich ulubieńcach. No jest naprawdę sporo tych kosmetyków. W serii kosmetyków Anwen naprawdę znajdziecie sporo, sporo propozycji. Taki naprawdę prym wiodą odżywki do włosów. I są to różnego rodzaju właśnie odżywki dopasowane do konkretnej porowatości włosów. Tutaj mój ulubieniec, czyli emolientowa róża. Jest to teoretycznie odżywka do włosów o wysokiej porowatości, ale tak naprawdę jeżeli działanie tego kosmetyku będzie Wam pasowało, wasze, wasze włosy polubią tą odżywkę, no to możecie ją oczywiście jak najbardziej też używać, nawet jeżeli macie włosy powiedzmy o niskiej czy średniej porowatości. Jak sama nazwa wskazuje, ma odżywka róża to odżywka emolientowa, czyli taka odżywka, którą można stosować na co dzień, do codziennej pielęgnacji, po myciu na przykład łagodnym szamponem. Ja również właśnie tak ją stosuję.
I co ta odżywka robi? No przede wszystkim pięknie dociąża nam te włosy, wygładza je, no i sprawia, że się przepięknie błyszczą. Co jeszcze na plus? No to zapach. Zapach jest niesamowity. No pa-, pachnie po prostu właśnie różą i ten zapach czuć nawet już teraz, kiedy mam, y, opakowanie zafoliowane. E, przez opakowanie po prostu czuć ten zapach. No i na włosach on, ten zapach utrzymuje się też naprawdę długo, od mycia do mycia, czasami nawet dłużej. Mm, I to właśnie też, e, tutaj ta odżywka dlatego też, e, zdobyła sobie moje serce nie tylko za działanie, ale także również za ten cudowny zapach. Anwen proponuje nam odżywki oczywiście do innych rodzajów porowatości włosów również. Mamy też emolientową różę, mamy, e, zieloną herbatę, mamy magnolię, mamy bez. Także te odżywki możecie sobie spokojnie dobierać zgodnie z Waszymi potrzebami. Ja tutaj przekazuję po prostu Wam informacje na temat moich ulubieńców. Kolejna jakby seria produktów, które też znajdą na pewno swoich zwolenników, które fajnie działają na włosy, to maski do włosów, też zgodne z ich porowatością. Tutaj mam przykład maski z kiełkami pszenicy i, e, kakao. Jest to akurat maska do włosów wysokoporowatych. Sprawdzi się, kiedy Wasze włosy właśnie wymagają nawilżenia, są takie kruche, łamliwe. Też fajnie przywróci na pewno blask takim włosom, które są zniszczone i potrzebują regeneracji. E, jeżeli nie chcecie, mm, od razu kupywać takiej większej pojemności, tutaj mamy akurat dwieście mililitrów, to jest też taka opcja, aby nabyć ten kosmetyk po prostu w takich saszetkach o pojemności dziesięć mililitrów, który spokojnie wystarczy nam na jedno użycie, czy nawet jeżeli będziemy miały krótsze włosy, no to nawet na dwa, na dwa użycia spokojnie nam wystarczy, więc można sobie, e, wypróbować, zobaczyć, jak ten kosmetyk działa przed zakupem pełnowartościowego opakowania. Wśród kosmetyków Anwen mamy także szampony i to różnego rodzaju szampony, bo mamy też szampony łagodniejsze, którego przykładem jest na przykład ten z pomarańczą i bergamotką. On akurat jest do normalnej i przetłuszczającej się skóry głowy, bo pamiętajcie, że szampon dobieramy do skóry głowy, bo to ją właśnie szamponem myjemy. I ten szampon jest też takim moim ulubieńcem, którego bardzo lubię stosować, też pięknie pachnie. Mimo że jest to kosmetyk dosyć łagodny, bo nie zawiera silnych substancji myjących, to fajnie naprawdę odświeża tą skórę głowy, no i też przedłuża tą świeżość ze względu na to, że ma on w sobie składniki takie, które są idealne dla skóry głowy, która się nadmiernie gdzieś tam przetłuszcza.
No i fajne jest też to, że mamy pompeczkę, także bez problemu sobie nabieramy odpowiednią ilość. Nie musimy się martwić, że kiedy mamy mokre włosy, gdzieś ten szampon nam wypadnie, rozleje się, kiedy będziemy go chciały sobie po prostu e, otworzyć. E, oprócz tego, oprócz właśnie takich serii szamponów, które są naprawdę delikatne, polecane do codziennego mycia, mamy również e, szampony nieco mm, mocniejsze, jak na przykład szampon peelingujący, także dla skór głowy, które co jakiś czas potrzebują mocniejszego oczyszczenia, to też jak najbardziej będzie dobrym pomysłem. Oprócz takiej podstawowej pielęgnacji włosów, która obejmuje właśnie szampony, odżywki czy maski, w Anwen, Anwen proponuje nam również kosmetyki takie dodatkowe i do stylizacji włosów, i też do jakby rozszerzenia pielęgnacji. Na początek przedstawię Wam tutaj dwa oleje, które będą służyły właśnie do olejowania włosów. Na naszym blogu ostatnio pojawił się taki wpis na temat olejowania włosów, także jeżeli jesteście ciekawi, na czym polega ten zabieg, to bardzo Was zapraszam. Olejowanie włosów warto wprowadzić do pielęgnacji włosów, aby poprawić ich ogólną kondycję. Na pewno włosy Wam za to podziękują. I tutaj mamy przykładowy taki olejek, olejek marakuja, który jest teoretycznie do włosów wysokoporowatych. Drugi taki olejek to olej brokułowy. Ten zdecydowanie lepiej pachnie. I olej brokułowy, no nie każdy będzie lubił jego zapach, ale na pewno warto wytrzymać ten zapach dla tego działania. I to też jest kosmetyk, który będzie odpowiedni zarówno dla średnio, jak i wysokoporowatych włosów. I on zadziała na włosy jako taki naturalny silikon, czyli fajnie je nam zabezpieczy, e, zabezpieczy przed utratą wody i też przed czynnikami zewnętrznymi. Kolejny produkt, który też jest jakby produktem zabezpieczającym, to Happy Ends, czyli serum na końcówki włosów. Jak wiadomo, końcówki włosów cierpią najbardziej. Um, musimy pamiętać o ich regularnym podcinaniu oczywiście, ale na co dzień możemy je zabezpieczać olejkami albo właśnie takim serum. To serum ma fajną poręczną pipetkę, za pomocą której nabierzecie sobie odpowiednią ilość kosmetyku. Możecie aplikować ten kosmetyk na końce włosów po ich umyciu na jeszcze wilgotne włosy, albo po prostu na włosy suche. Kiedy widzicie, że te włosy jakoś gorzej wyglądają, można sobie spokojnie nałożyć to serum. Na pewno dzięki temu też włosy będą zabezpieczone, no i te końcówki nie będą się tak niszczyły, nie będą się tak szybko kruszyły. Jeśli chodzi o produkty do stylizacji włosów, no to tutaj również marka Anwen ma dosyć sporo propozycji. Jeden z takich moich ulubieńców do stylizacji włosów od Anwen jest mgiełka unosząca włosy u nasady, czyli mgiełka Pump It Up. I tę mgiełkę Możecie używać bez względu na to, jaki macie rodzaj włosów. Ona sprawdzi się tak naprawdę do każdego typu włosów. To mgiełka, która mm, sprawia, że te włosy nie będą takie przyklapnięte, będą bardziej uniesione u nasady, będą wyglądały, jakbyśmy miały ich po prostu więcej. Wystarczy, że sobie ten produkt rozpylimy u nasady włosów na umyte, ale lekko wilgotne włosy, czyli takie już troszeczkę osuszone, żeby po prostu nam nie kapało z tych włosów. No i po wyschnięciu, po wysuszeniu włosów zobaczycie, że te włosy są naprawdę doskonale odbite u nasady. No i dzięki temu ta fryzura będzie wyglądała o wiele lepiej niż taki plastuś. Mgiełka nie wpłynie negatywnie na skalp głowy, bo tutaj mamy również bardzo fajne składniki, które są doskonale dobrane, przemyślane. Na przykład mamy tutaj pantenol, czy wyciąg z owoców słodkiego migdałowca, witaminę B trzy. I to wszystko sprawia to właśnie, że ta skóra głowy jest wypielęgnowana, nie będzie podrażniona, nie będzie nas swędziała, jak po użyciu na przykład niektórych typowo takich fryzjerskich, chemicznych produktów do stylizacji włosów. Jeszcze taki produkt do stylizacji włosów, tutaj już właśnie do włosów bardziej kręconych, falowanych, to mgiełka do, rema-, do reanimacji loków i fal Pina Locada. No i ten produkt no przepięknie przede wszystkim pachnie, ale też sprawia, że te włosy, które są kręcone, falowane, będą miały fajniejszy skręt, będą lepiej po prostu wyglądały. Co jeszcze fajnego? No ta mgiełka przede wszystkim też niweluje puszenie włosów. I ten produkt możemy używać zarówno na wilgotne, jak i na suche włosy. To już tak naprawdę w zależności od tego, jak, jak będziecie preferowały sobie tą stylizację. Mam nadzieję, że ta moja taka krótka pogadanka przybliżyła Wam trochę markę Anwen, że troszeczkę chociaż poznaliście kosmetyki tej marki, tej polskiej marki. Są one naprawdę warte uwagi, no bo przede wszystkim mamy tutaj naturalne składy, przemyślane te formuły i wszystko jest dokładnie dopasowane do potrzeb każdego rodzaju włosa. Wystarczy tylko przeczytać opis danego produktu i już wiemy tak naprawdę, którego kosmetyku nasze włosy potrzebują. Także mam nadzieję, że przekonacie się do tych kosmetyków i że zagoszczą one u Was na Waszych łazienkowych półkach, a na pewno włosy Wam za to podziękują. Podsumowując, marka Anwen już jest w naszym sklepie od jakiegoś czasu, także możecie się w nią zaopatrzyć u nas. Polecam szczególnie, jeżeli właśnie rozpoczynacie pielęgnację włosów, jeżeli również jesteście osobami, które już dbają świadomie o swoje włosy. Na pewno dla każdego, dla każdej z Was te produkty się sprawdzą, bez względu na to, ile wiecie o, o pielęgnacji włosów. My również oczywiście służymy Wam pomocą, także w razie pytań możecie śmiało się z nami kontaktować. Na dzisiaj już kończę moje opowiadanie o kosmetykach. W kolejnym odcinku, który pojawi się pewnie za jakiś czas na kanale, przedstawię Wam następną markę i tak postaram się zrobić to ze wszystkimi markami kosmetycznymi, które co jakiś czas pojawiają się w naszym sklepie. Bardzo chcielibyśmy, żebyście poznali je wszystkie i nie bali się yy, zaopatrzyć w nie w naszym sklepie. Także dziękuję Wam dzisiaj bardzo za uwagę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa!